<clears throat> Dobra. O co chodzi? Proszę przeczytać.
Dobra. <laughs> Niszczymy ten serwer. <clears throat> Szybko.
Oliver też tu jest.
Szybko usuwamy kanały wszystkie.
No nie usuwaj wszystkiego.
Dobra. Tragedia. Niestety, ale wiesz. Co trzeba zrobić? Nie. Nie wiem. Tragedia. Dobra. Zagramy sobie. Jak coś potrzebuję, jak coś chciałbym zarobić 100 zł, nie. 1400, tak 1400. Kurde, coś się zbagowało. Nie, tego to jakby nie było. Super. Co się stało? Nie miało być tak. Miało to tak wyglądać. Save. Save'ujemy. Dobra. Niech będzie. Nie było naprawdę tych. Dobra. Co szukamy? Jakichś tych kłótni? Dobra.
Szybko, gdzie jest? Nie, nie mogę go wywalić. Wyrzuć! A nie.
Ej, ja jestem na tym serwerze, czy nie?
Jesteś. A nie, wyrzucili cię. Chyba.
No, a ciebie?
Nie, mnie nie wyrzucili.
No to psuj to.
Bo to są przygłupi. Dobra, ja cię dodam. Zaproś osoby. Bo, a jak ci dali bana, to ja cię mogę odbanować na spokojnie. No dobra, aha, nie mogę cię.
Kto mi bana dał?
Nie wiem, dobra, już mają i tak po serwerze.
Czopek. Czopek.
No.
No.
To jest taki casty voice. Dobra, już nic nie mają na tym serwerze. Tylko boty im zostawię. Niech mają.
Pokaż streama, jakie to mają. Pokaż streama.
Wysyłać mi
Wysyłać mi
Dobra, to dwóch.
Nie spam. Czopek.
pieniądze.
pieniądze.
A chudy popsuł serwer.
Ej, wyślesz mi pieniądze?
Ej, wyślesz mi pieniądze?
Nie.
PayPalem, proszę.
PayPalem, proszę.
Proszę, PayPalem.
PayPalem.
Dobra, wyślę se
Dobra, wyślę se
pieniądze.
pieniądze.
No 1000, wyślesz mi 1400?
No 1000, wyślesz mi 1400?
Nie. Nie spam, bo bana dostaniesz.
No i właśnie. Ja chcę. Bananik do Adolfelika.
Bananik do Adolfelika.
Jesteś upośledzony, Czopek?
A ja chcę po prostu dostać pieniądze jakieś.
A ja chcę po prostu dostać pieniądze jakieś.
Ja mogę wszędzie pisać, bo to mi nie da w ogóle jakiś...
Ja mogę wszędzie pisać, bo to mi nie da w ogóle.
Co?
Nie da żadnego... <laughs> Wysyłam do chudego, żeby wpłacił mi pieniądze.
Wysyłam do chudego, żeby wpłacił pieniądze.
Trochę złotych chcę.
Złotych chcę.
Dobra, gdzie jest ten bany?
Bany.
I wysyłam tipa, że...
I wysyłam tipa.
Przestaniesz... Nie, dobra, masz lotę, wieśniaku.
<laughs> Ej, chudy, wywalicie.
Wiem, jestem chory, czekaj. Zablokował mnie. Pa. Pisać bardzo szybko. A ten mnie zablokował. Dobra. Co jeszcze? Jak poszukać dymów? Dobra, idziemy na anarchię dzieci. I udajemy, że czy chcesz admina. Dobra. 4 szoty małemu kamikaze. Ej, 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 ej. Chcesz premkę? O nie, bo on jest wyciszonego.
To dołącz do mnie.
Chcecie ten premkę? Chcecie premkę?
Tak, chcę premkę w kamerze, ty.
Ale zamknij ryj, ty psie.
Chcecie premkę? Za darmo mam premkę.
Tak, ja chcę premkę.
On spamuje, on spamuje.
Dobra, to wbijaj na To czekaj. To ja ci wyślę.
Ej, to ci ten. Dobra, to wyślij mi ten.
Wyślę.
Jakieś.
Nie, wyślij mi, wyślij nie, wyślij mi, wyślij nie, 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 wyślij mi, wyślij mi.
Wyślij mi pliki jakieś.
Jak chcecie darmową premkę, to jedynie 10 zł musicie płacić mi, okej?
Wyślij mi, wyślij.
Taki.
Ale to jesteś taki głupi, nie? Myślisz, że ktoś się na to nabierze?
Ej, dobra.
Jesteś taki przygłupi.
Jedynie 10 zł.
No oczywiście Face of Garden, przecież na oblika nie ma.
Ej, wyślij mi pliki jakieś, ja w nie kliknę i będziesz mieć tam, dobra?
Ej, a tym Stasiu dąży do mnie.
Nie, dziękuję.
Ten Stasiu mistrzu.
Ale jaki on ma nick?
Dołącz do mnie.
Jedynie 10 zł.
Ty, powiedz, jaki ten Stasiu ma nick?
Stasiu 2137, coś tam.
8, 3. Manik Stasiu Pista.
A chcecie tańszą premkę?
Nie.
Co?
Tańszą premkę.
Tam mam zaznaczoną jakąś.
Ja mam tańszą premkę mam. Za 50 zł.
No to szacun.
Dobra, stary, kurwa, już mam premkę, nie chcę.
Szacun. Ja mam zadychę i co teraz?
Za dychę? Ale możesz mieć jeszcze jedną i wiesz, możesz sprzedawać.
Nie potrzebuję, dzięki.
Z balkonia. I chcesz darmową, nie darmową, tylko chcesz za 50 zł promkę?
Nie.
Ale naprawdę, to nie jest scam. Naprawdę.
Nie, nie, nie.
To nie jest scam.
No i co z tego, ja ci banuję.
Uuu,
Wszyscy niech dodadzą tego.
Chcecie premkę? Chcecie premkę? Chcecie premkę?
Nie.
Ale za 50 zł.
Ej, dawajcie robimy jakiś klan.
Dobra, historię spierdalamy, spierdalamy.
Zamknij się. Dawaj robimy.
Ej, chcecie premkę za 50 zł?
Mało mi byłeś.
Chcecie premkę za 50 zł?
Bo nie miałem siłki wypitej.
Chcecie?
Ja też nie miałem.
Ja myślałem, że ty nie jesteś słaby.
Ej, chcecie premkę za 50 zł?
Milionów bym dostał.
Chcecie premkę za 50 zł?
Nie, dzięki. Dzięki. Za.
I chcesz premkę za 50 zł?
Ja mam bramkę, więc nie potrzebuję.
No okej, ale możesz mieć drugą. I po prostu, wiesz, możesz komuś dać. To 50 zł, to nie jest takie drogie, jakbyś normalnie kupił.
Nie potrzebuję.
No. A chcesz promkę? Chcesz promkę?
Nie.
Ale to bez 50 zł to jest oryginalne. Prawda, oryginalne to jest. To nie jest oszustwo. No, szkoda. Mama mówi mi gada. Ja nie chcę, to nie poradzę kontu. Ej, <laughs> wysyłam do tego, co... Prawda, robię jakieś dymy. Kurde. Wysyłam temu, co dał mi bana, jakiegoś, żeby dodał mi, żeby ten, żeby dał mi tego, jak się nazywa, tipa. I do Perusia. <laughs> Dobra, może mi da. Jak nie, to kurde, jestem posrany. Kurde, dobra. Chcesz P, R, M, K, E. O nie, dobra, to jest mój kolega, dobra. Jestem głupi, Boże. Dobra, kopiujemy tekst. Dobra. Gadamy z jakimś tym. 1 versus 1 w cesie. Dobra.
Halo?
No, halo.
Halo.
Bo teraz mam streama jak coś, teraz mam streama.
Ja też chciałem zrobić streama, że czyli <clears throat> każdy dzień ja będzie robić streama i randomowy challenge będzie robić.
Ja w ogóle zrobiłem teraz streama se i mam zamiar zarobić pieniądze.
Ja też mogę, ale kiedy u mnie 1000 tego było, będzie. 1000, jak to, obserwujących. Kiedy będzie, wtedy ja też mogę. Czekaj, u ciebie przecież nie ma 1000.
Dobra, gramy. Nie mam 1000. Chyba.
No to u ciebie nie ma.
Ej, pobierzesz jedną grę?
Ale jaką?
Za darmo? Skate, skate.
No,
Kropka.
ja i rozumiem, o jakiej grze chodzi. Ja wiem tą grę. I mi ona nie podoba.
A masz pada? A masz pada?
Nie.
Mhm. Gramy w CS-a?
Ja chciałem w Fortnite też challenge'em, ale okej, potem. A kurde, u mnie tylko jedna godzina jest. Ja pier... No nie wiem, no bo u mnie jest tylko godzina i to wyłączam
To co wyłączam?
światło. I nie mogę będzie grać na komputerze.
No ale za godzinę to dużo.
No bo światło za dużo?
To dużo.
To za mało. Jak dla mnie, no bo ja jak minimum mam jeszcze w top 10, a z tym jak...
Jak coś, jakbyś chciał mi dać coś do zarobienia, to masz tu.
U mnie i tak nie ma kurde niczego genialnego.
Chcę, klikniesz. Możesz mi dać pieniądze.
Nie, u mnie nie ma.
Dawaj, gramy w CS-a. Dobra.
Jedna gala to będzie godzina, a to i więcej. Ja u mnie. Okej.
Ale ja chciałem 1 versus 1, a nie godzina.
Tak, ale ja tak myślę, to więcej niż ile tam? Czekaj, teraz ile? Niż 40 minut.
No okej, ale wiesz.
A wtedy u mnie już wyłączam światło. A, jeszcze i myszkę, kurde, nie widzę, idealnie.
Widzisz, widzisz.
Ja nie widzę, ja nie.
Zapraszam cię.
Okej, żal. Ja nie widzę myszki, jak coś, to i że tego będzie jeszcze dłużej, no bo jeszcze to będzie szukać gówno, kurde. Bo to, że ja nie бачу myszki, a ja мав бляха вообще друге робити. Що? Бляха, в жопу, не де. Жакешку вообще не робочим хліба. Я вообще друге мав робити. А у мене вже нічого кола не є. Я не mogę. Ja nie mogę.
No.
A może będzie lepiej po prostu nocą gdzieś o 7 zagrać.
O 7 chyba cię coś boli.
Co boli, kurde. Okej.
Ba nasze. Motuim baka. Jebać to, Boże, ten stream jest tak obrzydliwy.